W dzisiejszym odcinku Wiadomości Kryminalnych między innymi kontrterroryści zatrzymali Gruzinów, bezczelne zachowanie Sebastiana Majtczaka, były bramkarz ekstraklasy poszukiwany przez policję, kolejny skandal w polskiej policji. Stołeczni policjanci zatrzymali w Wieluniu, w województwie łódzkim, czterech obywateli Gruzji, w tym jednego mężczyznę ściganego nakazem aresztowania na terenie Unii Europejskiej. Z uwagi na ocenę ryzyka operacji w działaniach uczestniczyli również funkcjonariusze Centralnego Pododdziału Kontrterrorystycznego Policji BOA. Z ustaleń przekazanych w komunikacie wynika, że po wytypowaniu i potwierdzeniu miejsca pobytu poszukiwanego mężczyzny, funkcjonariusze Komendy Stołecznej Policji przeprowadzili realizację na terenie Wielunia. W trakcie akcji zatrzymano nie tylko osobę objętą europejskim nakazem aresztowania, lecz także trzech innych obywateli Gruzji przebywających razem z nim. Nie ujawniono powodów wydania nakazu ani organu, który go wystawił. W związku z istniejącym zagrożeniem operacyjnym wsparcia udzielił Centralny Pododdział Kontrterrorystyczny Policji BOA. Tego typu jednostki są kierowane do działań w sytuacjach uznawanych za szczególnie niebezpieczne, gdy zachodzi ryzyko użycia siły lub konfrontacji z osobami mogącymi stawiać opór. Sprawa została przedstawiona jako kolejny efekt działań stołecznych policjantów zajmujących się poszukiwaniem osób ukrywających się przed wymiarem sprawiedliwości. W strukturach Komendy Stołecznej Policji funkcjonuje wyspecjalizowany pion odpowiedzialny za realizację czynności poszukiwawczych, wykorzystujący narzędzia techniczne i teleinformatyczne do ustalania miejsc pobytu osób objętych nakazami. Warszawska policja poinformowała, że w 2025 roku funkcjonariusze w całym kraju otrzymali ponad 214 tysięcy zleceń poszukiwawczych. Obejmowały one między innymi listy gończe, nakazy doprowadzenia, zarządzenia dotyczące ustalenia miejsca pobytu oraz zgłoszenia o zaginięciach. W ramach trzech ogólnopolskich akcji poszukiwawczych przeprowadzonych w tym samym roku zatrzymano łącznie 4766 osób, w tym 515 cudzoziemców. Na obecnym etapie nie przekazano dodatkowych informacji dotyczących dalszych czynności wobec zatrzymanych w Wieluniu mężczyzn ani zakresu zarzutów, jakie mogą im zostać przedstawione. Były bramkarz klubów piłkarskiej Ekstraklasy znalazł się w kręgu zainteresowania organów ścigania w związku z rozbudowanym postępowaniem dotyczącym zorganizowanej grupy przestępczej działającej na Śląsku. Sprawa dotyczy środowiska powiązanego z pseudokibicami Górnika Zabrze. Z ustaleń śledczych, o których informują media, wynika, że Grzegorz K., znany z występów w Górniku Zabrze, Lechu Poznań oraz Piaście Gliwice, miał zaopatrywać się w hurtowe ilości narkotyków u osób powiązanych z gangiem wywodzącym się ze środowiska tzw. Torcidy.
Według dostępnych informacji, były sportowiec jest obecnie poszukiwany w związku z wielowątkowym śledztwem prowadzonym przeciwko członkom tej grupy. Postępowanie prowadzą Prokuratura Krajowa oraz Śląska Policja. Z ustaleń służb wynika, że grupa miała przejąć kontrolę nad rynkiem narkotykowym w kilku miastach regionu, zajmując się produkcją, handlem oraz przemytem środków odurzających. W toku śledztwa zatrzymano część osób powiązanych z organizacją, a istotne znaczenie dla dalszych ustaleń miała współpraca jednego z członków grupy z organami ścigania. Zdecydował się on na złożenie zeznań po zatrzymaniu w trakcie transportu narkotyków i ujawnił powiązania z liderami struktury. Z nieoficjalnych informacji wynika, że zobowiązania finansowe Grzegorza K. wobec osób związanych z gangiem mogły przekroczyć 200 tysięcy złotych. Świadkowie mieli potwierdzić regularne zakupy nielegalnych substancji. Sprawa nabiera dodatkowego kontekstu w związku z wcześniejszymi konfliktami byłego bramkarza z prawem. W 2018 roku został zatrzymany po bójce z udziałem pseudokibiców Śląska Wrocław. Wcześniej, jeszcze jako nieletni, trafił na kilka miesięcy do aresztu w związku z podobnym zdarzeniem. Obecnie, według dostępnych informacji, ma przebywać poza granicami Polski. Śledztwo w sprawie działalności zorganizowanej grupy przestępczej jest w toku. Organy ścigania kontynuują czynności procesowe i nie wykluczają kolejnych ustaleń oraz zatrzymań. Prokuratura Krajowa wystąpiła we wtorek do Sądu Okręgowego w Warszawie z wnioskiem o wydanie europejskiego nakazu aresztowania wobec byłego ministra sprawiedliwości Zbigniewa Ziobry. Informację tę przekazał reporter Tomasz Skory. Postępowanie dotyczy nieprawidłowości w wydatkowaniu środków z Funduszu Sprawiedliwości. Na byłym szefie resortu sprawiedliwości ciążą 26 zarzutów. Prokuratura podejrzewa go m.in. o kierowanie zorganizowaną grupą przestępczą oraz defraudację środków publicznych z Funduszu Sprawiedliwości. 5 lutego Sąd Rejonowy dla Warszawy Mokotowa wyraził zgodę na tymczasowe aresztowanie byłego ministra sprawiedliwości i prokuratora generalnego. Wniosek w tej sprawie złożyła Prokuratura Krajowa, która prowadzi śledztwo dotyczące Funduszu Sprawiedliwości. Już wtedy prokurator Piotr Woźniak zapowiadał wydanie listu gończego, a następnie, w przypadku potwierdzenia, że podejrzany przebywa na terenie jednego z państw Unii Europejskiej, skierowanie do sądu wniosku o wydanie europejskiego nakazu aresztowania. Z ustaleń śledczych wynika, że Zbigniew Ziobro od października przebywa na Węgrzech, gdzie, jak twierdzi, w grudniu uzyskał azyl polityczny. Rzecznik Prokuratury Krajowej prokurator Przemysław Nowak poinformował, że w toku postępowania ustalono, iż podejrzany w celu uniknięcia odpowiedzialności karnej ukrywa się najprawdopodobniej na terenie jednego z krajów Unii Europejskiej. Dodał, że jego dokładny adres pobytu pozostaje nieznany.
Od momentu wyjazdu z Polski i zamieszkania na Węgrzech Zbigniew Ziobro, formalnie pełniący funkcję posła na Sejm z ramienia Prawa i Sprawiedliwości, nie uczestniczy w posiedzeniach parlamentu ani w głosowaniach. Wcześniej na Węgry wyjechał również były wiceminister sprawiedliwości Marcin Romanowski. Obaj politycy zostali ukarani naganą przez Komisję Regulaminową Spraw Poselskich i Immunitetowych za nieobecność na posiedzeniach Sejmu. Podczas posiedzenia w Sądzie Rejonowym w Piotrkowie Trybunalskim Sebastian Majtczak, oskarżony o spowodowanie tragicznego wypadku na autostradzie A1 we wrześniu 2023 roku, publicznie zakwestionował ustalenia prokuratury i przedstawił własną wersję zdarzeń. Oskarżył śledczych o manipulowanie dowodami oraz przypisywanie mu winy za śmierć trzyosobowej rodziny, która zginęła w płonącym samochodzie marki Kia. Na początku rozprawy sąd wysłuchał zeznań strażaków z Ochotniczej Straży Pożarnej, którzy jako pierwsi dotarli na miejsce wypadku. To oni gasili płonący pojazd oraz wydobywali ofiary z rozciętego wraku. Z ustaleń śledztwa wynika, że samochód rodziny miał zostać staranowany przez kierowane przez Majtczaka BMW. Na zakończenie posiedzenia oskarżony wygłosił oświadczenie, w którym podtrzymał swoje dotychczasowe stanowisko o niewinności. W trakcie jego wystąpienia matka jednej z ofiar opuściła salę rozpraw i nie wróciła już na dalszą część posiedzenia. Sebastian Majtczak stwierdził, że z zeznań świadków wynikało, iż osoby podróżujące Kiją wzywały pomocy. Powołując się na opinię biegłego z zakresu medycyny sądowej oraz zgromadzony materiał dowodowy, wskazał, że ofiary miały ponieść śmierć w wyniku pożaru, a nie samej kolizji pojazdów. Twierdził również, że ślady na jezdni pojawiają się wcześniej niż w miejscu, które prokuratura uznała za punkt kontaktu obu samochodów. Oskarżony podkreślał, że świadkowie zgodnie zeznawali, iż poruszał się lewym pasem autostrady. Wskazał na zabezpieczony ślad żłobienia w jezdni, który jego zdaniem mógł powstać w wyniku uszkodzenia koła po zderzeniu, a nie przed nim, jak przyjmuje prokuratura. Zaznaczył, że na miejscu znaleziono jedno koło pasujące do samochodu Kia, będące kołem zapasowym, natomiast innego koła nie odnaleziono. W jego ocenie fakt, że z płonącego pojazdu było słychać głosy, ma świadczyć o tym, iż rodzina nie zginęła w momencie samego wypadku, lecz w wyniku pożaru. Prokurator oceniła, że obrona próbuje stworzyć alternatywną wersję przebiegu zdarzeń i kwestionuje nie tylko sam moment zderzenia, lecz także ustalenia dotyczące prędkości pojazdu. Pełnomocnik rodzin ofiar, mecenas Łukasz Kowalski, wskazał, że świadkowie mówili nie tylko o poruszaniu się BMW lewym pasem, lecz także o tym, że uciekali przed tym pojazdem, obawiając się jego zachowania na drodze.
Obrońca oskarżonego, mecenas Katarzyna Hebda, odniosła się do kwestii prędkości BMW. Podkreśliła, że wartość od 315 do 330 km na godzinę nie wynika bezpośrednio z odczytu rejestratora danych zdarzeń, lecz z obliczeń biegłych, którzy na podstawie odczytu 253 km na godzinę oraz innych danych oszacowali wyższą prędkość. Wskazała przy tym na ślad hamowania o długości około 180 metrów oraz aktywność systemu zapobiegającego blokowaniu kół przez około 1 do 1,5 sekundy. Zakwestionowała również prawidłowość odczytu danych z rejestratora w związku z modyfikacją sterownika silnika w BMW. Obrona złożyła wniosek o zwrócenie się do BMW Polska z pytaniami dotyczącymi wpływu modyfikacji sterownika na poprawność zapisu prędkości w systemie rejestratora danych zdarzeń. Pełnomocnik rodzin sprzeciwił się temu wnioskowi, wskazując na okoliczności dokonanych modyfikacji pojazdu. Postępowanie sądowe w sprawie tragicznego wypadku na autostradzie A1 jest kontynuowane, a sąd rozpatruje kolejne wnioski dowodowe oraz stanowiska stron. 30 stycznia bieżącego roku funkcjonariusze Służby Celno-Skarbowej z Lubuskiego Urzędu Celno-Skarbowego w Gorzowie Wielkopolskim, działając we współpracy z policjantami z Komendy Miejskiej Policji w Zielonej Górze, przeprowadzili realizację na terenie nieczynnej stacji paliw w Zielonej Górze. W działaniach uczestniczyło kilkunastu funkcjonariuszy, w tym członkowie grupy zabezpieczenia działań oraz przewodnik z psem służbowym wyszkolonym do wykrywania narkotyków. Po wejściu do pomieszczeń mundurowi zastali mężczyznę grającego na automacie do gier hazardowych oraz drugą osobę, która obsługiwała znajdujące się w lokalu urządzenia. Funkcjonariusze przeprowadzili eksperymenty procesowe, które wykazały, że oferowane gry miały charakter losowy, a ich wynik nie zależał od umiejętności ani zręczności gracza. W trakcie kontroli zabezpieczono 18 działających automatów do nielegalnych gier hazardowych. Oprócz tego funkcjonariusze przejęli 5 telefonów komórkowych, 14 kamer monitoringu, 5 routerów oraz gotówkę przeznaczoną do wypłat w kwocie blisko 11 tysięcy złotych. Całość zabezpieczonych urządzeń została zatrzymana do dalszych czynności procesowych. Osoba obsługująca lokal usłyszała zarzut pomocnictwa w urządzaniu gier na automatach, natomiast mężczyzna korzystający z jednego z urządzeń został objęty zarzutem uczestnictwa w grze na automacie. Postępowanie w sprawie jest prowadzone przez właściwe organy. Funkcjonariusze Straży Granicznej zatrzymali 27-letnią obywatelkę Ukrainy, która następnie została przymusowo wydalona z terytorium Polski.
Decyzją właściwych organów kobieta otrzymała również 8-letni zakaz wjazdu do państw należących do strefy Schengen. Do zatrzymania doszło w czwartek 5 lutego na terenie powiatu wałbrzyskiego. W działaniach uczestniczyli funkcjonariusze Straży Granicznej z Jeleniej Góry. Jak wynika z komunikatu służb, kobieta w czasie pobytu w Polsce nie przestrzegała obowiązujących przepisów prawa, a jej zachowanie zostało ocenione jako realne zagrożenie dla bezpieczeństwa i porządku publicznego. Z ustaleń Straży Granicznej wynika, że 27-latka dopuściła się m.in. napaści oraz dwukrotnego ugodzenia nożem innego cudzoziemca. Ponadto prowadziła samochód pod wpływem alkoholu, nie posiadając wymaganych uprawnień do kierowania pojazdem. W związku z tymi okolicznościami wydano decyzję o zobowiązaniu jej do powrotu. Już następnego dnia kobieta, pod eskortą funkcjonariuszy Straży Granicznej, została doprowadzona do granicy polsko-ukraińskiej i przekazana tamtejszym służbom. Tego samego dnia Straż Graniczna poinformowała również o przymusowym wydaleniu z Polski dwóch innych obywateli Ukrainy. Mężczyźni zostali doprowadzeni pod konwojem na przejście graniczne w Medyce. W ich przypadku także uznano, że dalszy pobyt na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej stanowi zagrożenie dla bezpieczeństwa i porządku publicznego. Otrzymali decyzję o powrocie oraz 5-letni zakaz wjazdu do strefy Schengen. Do poważnego incydentu doszło w Komendzie Powiatowej Policji w Wołominie. Jeden z funkcjonariuszy ruchu drogowego miał pełnić służbę, będąc pod wpływem środków odurzających. Informację tę potwierdziła komenda w rozmowie z mediami. W poniedziałek wieczorem, około godziny 21, na numer alarmowy zadzwonił mężczyzna, wobec którego prowadzona była interwencja drogowa. Zgłaszający poinformował operatora, że podejmujący wobec niego czynności funkcjonariusz może znajdować się pod wpływem alkoholu lub narkotyków. Na miejsce skierowano innych policjantów, którzy przeprowadzili kontrolę zarówno interweniującego funkcjonariusza, jak i kierowcy. Badanie na zawartość alkoholu w organizmie wykazało, że obaj mężczyźni byli trzeźwi. Następnie przeprowadzono testy na obecność środków odurzających. W obu przypadkach uzyskano wynik dodatni. Od policjanta i kierowcy pobrano krew do dalszych, szczegółowych badań laboratoryjnych, które mają ostatecznie potwierdzić obecność i rodzaj substancji w organizmie. We wtorek rano komendant powiatowy policji w Wołominie podjął decyzję o wszczęciu wobec funkcjonariusza postępowania dyscyplinarnego oraz o jego zawieszeniu w czynnościach służbowych. Materiały dotyczące zdarzenia zostały przekazane do prokuratury rejonowej w Wołominie, która będzie prowadzić dalsze czynności w sprawie. To kolejna sprawa z udziałem funkcjonariuszy, która w ostatnim czasie wzbudziła zainteresowanie opinii publicznej. Kilka dni wcześniej czterech policjantów z jednostek w Tarnowskich Górach i Piekarach Śląskich usłyszało zarzuty pobicia mężczyzny.
Jak poinformowało Biuro Spraw Wewnętrznych Policji, w chwili zdarzenia funkcjonariusze przebywali poza służbą. Wobec wszystkich wszczęto postępowania dyscyplinarne. Według ustaleń medialnych sprawcy byli zamaskowani. Pokrzywdzony, znany lokalnej policji, miał rozpoznać jednego z napastników po głosie. Biuro Spraw Wewnętrznych Policji ustaliło, że związek ze zdarzeniem mogą mieć czterej funkcjonariusze z komend w Tarnowskich Górach i Piekarach Śląskich. Sprawa jest przedmiotem dalszych czynności procesowych. Codziennie w Polsce i na świecie popełniane są tysiące przestępstw. Jeśli chcesz być na bieżąco z wiadomościami kryminalnymi, zachęcamy do polubienia filmu oraz subskrypcji kanału.